A to jest generator prądu. To jest diesel, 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 generator prądu, być może zapasowy, gdyby co, na czarną godzinę, jest przywiązany pasami. Może on będzie chodził. Zaraz sobie zobaczymy. Jest to power, y, pisze power generation. Jest to power generation, tutaj stoi właśnie na pasach. A to jest duży agregat i on chodzi. On chodzi. Jest to D A F. D A F, to jest D A F. Tutaj pisze, że jest to D A F, ok? To jest generator i on chodzi, aby zapewnić dobrych kilkadziesiąt kilowatów mocy minimalnej w tym miejscu. O, tu jest kabel, tu jest taki zajebisty kabel, gruby. To jest generator tutaj i on sobie chodzi. A tutaj te, ten zielony, ten zielony, o tutaj to jest zapasowy. Zapasowy, gdyby co. A ten na samochodzie, ten jest włączony. Ten jest włączony, bo jest dość duży, yy, no hałas, hałas. Dobrze, więc tutaj właśnie jestem. Yy, testuję różne rzeczy, czego nie widać. Testuję także warunki pogodowe, drogowe i nie tylko. Pogłębiam swoją wiedzę, swoją koncentrację. Zajmuję się motoryzacją. Zajmuję się motoryzacją też. Wszyscy wiemy, że zajmuję się motoryzacją, ok? Przynajmniej to już mamy ustalone, że zajmuję się mo- motoryzacją, a tu jest ten agregat i on jest na chodzie. To jest taki zajebisty, duży, duży przedłużacz. Dzięki.